Witam w drugiej części relacji w rozgrywkę w szósty scenariusz do kampanii meksykańskiej w grze Steel Panthers Main Battle Tank. No, już zaczynałem myśleć, że skończę ten scenariusz błyskawicznie, a tutaj pojawiły się drobne nieprzyjemności w postaci wyskakujących dosłownie z podziemi gangusów, którzy uznali za stosowne narobić mi bałaganu. I teraz trzeba będzie zacząć powoli i metodycznie tych gangusów wyłapywać. Okej, tu jest. Fajnie. O. Mamy cię. Pajacu. O, 2% trafienia. No tak. Sobie mogę strzelać. Zaraz tu podjadę jednym z BDX-ów, tu gdzieś był. O właśnie, tu jest. Nie mam go w zasięgu? No nie mam. Trudno. Tu mamy kolejny problem, bo tu gdzieś tam się wyłonili. I robią trudności zdecydowanie. Okej, mamy ich. No to ogniem dziadów. Sierżant Garcia, no maska Zorro po prostu. I już po nich. Dobra, możecie wracać do ciężarówki. Wy także. Wy się musicie pozbierać. Tu byli jacyś kolejni z Wole. Ci mają hu hu hu. Obsadźmy punkty zwycięstwa. O kurczę. Kto to do mnie wali? Ci, patrz, a ja myślałem, że to moi byli. A tu niespodzianka. Już odesłałem pojazd pancerny. Jejku, jejku.
Wracajcie tu, boys. Nie mam już strzałów, więc położę zaporę dymną, żeby się zasłonić przed ich ogniem, bo mają karabin maszynowy, a to już nie są żarten. Dobra, podciągnijmy nasz karabin maszynowy. Też go mamy. Oki. No. Zdynamizowała się rozgrywka, tak to ujmę. Ciężarówkę cofnę, żeby mi gangbanger jej nie rozwalił. I to tyle. Trochę się zaczynam obawiać, czy to nie będzie dużo mniej przyjemna misja niż myślałem. Z wrogiem porozrzucanym gdzieś tam w randomowych miejscach. I trzeba będzie ich szukać. Kurczę. Zaczynam się obawiać, czy oni się po prostu gdzieś tutaj nie pochowali mi randomowo po całej planszy i teraz będzie po prostu jazda w ich szukanie. Dobra, podjedźmy. Próbowali szturmować. I nie wyszło im. Dobra, mi trochę suppression skoczyło, ale je zaraz pozbieramy. I żryjcie ołów. Oki. Ci solidnie oberwali. Suppression 18, mieli duże straty. Schowam ich do tego budynku. Mam nadzieję, że będą tu bezpieczni. Ten niech podjedzie tu. Pamiętam, że tu też był jakiś problem.
Następnie gangbanger, który tutaj <laughs> siedzi. Nieodmiennie mnie ta nazwa bawi. No nie, no z tej odległości chybiliście, chłopaki, no po prostu wstyd wam, nie? Dobra. A jeszcze przeżył skubaniec. Podejdziemy bliżej. Aha, tutaj go grzbiet chroni. Okej, i tak moje ciężarówki tu. A czy ta ciężarówka jest pusta? Pusta. Po co ja przyjeżdżałem? Gdzie są te pełne? Tutaj. To niech podjedzie tu i zabierze tych. To niech podjedzie tu. Załaduje tych, no ale najpierw się muszę pozbierać. No z takiej odległości. Dobra, tu jest porządek, tu też. Już naprawdę nie mam pojęcia, gdzie oni mogą być, bo mogą być wszędzie, mam wrażenie. Ten lasek przeszukałem, tutaj nikt do mnie nie walił, więc no spoko jest to. A jednak co jakiś czas gdzieś któryś wyskakuje.
Mogliby wreszcie go zdjąć i byłby spokój. No nic, mamy w każdym razie wroga zlokalizowanego, więc to, można powiedzieć, poprawia trochę moje samopoczucie, bo nie muszę latać po planszy i po prostu szukać typiarzy. Wiem, gdzie są. Więc po nim. Kolejna sprawa to jest tutaj ten rejon. Tu się coś kręciło na pewno. Na razie nikogo nie widzę. Tu ostrożnie. Wysiadajcie, chłopaki. Ciężarówka nie, na razie nie może odjechać. Wy wsiadajcie. Wysiadajcie i spróbujemy od tej strony. To będzie tutaj wszystko. Teraz tu. Tego szefa gangu. Dobra. Kolejni? No proszę. To ich chowanie się gdziekolwiek zaczyna się naprawdę być męczące. Odskoczcie stąd. Jeżeli są gdzieś tutaj, to trzeba będzie znowu... Dobra. Gangbanger tutaj został załatwiony, więc oba transportowce skieruję tam. Ci niestety stracili swoje ciężarówki, więc na razie wiele tutaj już więcej nie zdziałają. Ta ciężarówka jest rozładowana. Niech wejdzie tu. Ta jest załadowana. Zjedziemy tutaj. Tą piechotę nie trzeba pozbierać. 28, no to nieduża szansa. A, niestety. Dobra. To jest wszystko.
No, próbowali mi szturmu na mój pojazd. Czyli już widzę, gdzie się. Dobrze. Mamy typiarzy zlokalizowanych. O, no właśnie. Kto tu do mnie strzelał skąd? Stąd gdzieś na pewno. Więc trzeba będzie tutaj przeprowadzić poszukiwania. Wyładuję sekcję CKM-ów, może się przyda. I teraz tak, jesteśmy tutaj. Więc niech mój BDX pozbiera się. No to próbujemy do nich z CKM-u. Wyszli poza zasięg? Wyszli. No niestety uciekli mi poza zasięg. Okej, ci się pozbierali. Nie, teraz już nie zapakuję ich do ciężarówki na razie. Już nie mają punktu ruchu. To będzie tyle tu. Tutaj trzeba będzie przez ten grzbiet przeszukać. I to tyle. Tutaj są. Dobra, mamy. Znaleźliśmy działo.
Dobra, jedni zostali zmuszeni do opuszczenia planszy, to też dobrze. No spoko, mam nadzieję, że to już ostatni. Okej, są routed. CKM-iści ich stąd niestety nie widzą. Za to moja piechota. Dobra, dostali. Tu już niestety wyszli poza pole widoczności. Tych stąd wyrzuciliśmy, bo już nie. Opuścili planszę. Pozostanie tutaj tak naprawdę, mam nadzieję, dorżnąć watachę i to załatwi sprawę. Mój CKM już tutaj nie podejdzie niestety dalej. No i co tyle. Mam nadzieję. O, właśnie. Teraz jeszcze weszli pod ogień tego CKM-u. Tym gorzej dla nich. Zniszczeni. Tu ostatnie dwa pola opanowane. I to chyba wszystkie pola, które miałem do opanowania. Rzućmy okiem. Tu wszystko, tutaj tak, tu tak. Wydaje mi się, że tak. Zobaczmy. No, gra mi mówi, że jeszcze gdzieś coś się kręci. A jeszcze jestem zaskoczony gdzie. Czyżby w tym lesie? Ale nie, przez ten las to moi Meksykańcy szli, więc raczej nie ma szans, żeby tutaj kogoś nie zauważył. Tu gdzieś się jacyś pochowali na północ jeszcze? No nic, trzeba będzie szukać.
Wyślę tutaj moje BDX, żeby przeprowadziły poszukiwania. Jeśli tam faktycznie ktoś się jeszcze chowa. A patrzcie, tutaj są pola zajęte przez wroga. No tak, czyli jednak ktoś tam przylazł. O, siedział tutaj gangbanger. No już my ci zrobimy. Dobra, ja mu w tym momencie zapewniam osłonę moim pojazdem. Oj, chciałem go zabrać, a kliknąłem na celownik. Nie, już mam 0 punktów ruchu. Słabo. Dobra. Tak czy owak, jedźcie. Tu jest porządek, tu jest porządek. Źle zrobiłem pozostając na tym polu, no ale wydałem wszystkie punkty ruchu niestety tutaj. Co daje mu możliwość właśnie takiego wykonania bardzo bliskiego ataku, który jest niebezpieczny. Ale także i dla niego. Okej, on chyba został zniszczony. Tak, został zniszczony. Kolejne typy. No wylęgają się dosłownie jak karaluchy. Dobra, teraz nauczony doświadczeniem nie będę już tutaj...
Okej, załatwieni. Załatwieni. I on miał tutaj tę okolicę sprawdzić. Czy tu się jeszcze coś nie kryje? Chyba nie. Tędy to ja objeżdżałem już na samym początku gry. No i koniec. Dobra. Już myślałem, że będę musiał jeszcze gdzieś biegać i szukać, a jednak to było tyle. Dobra. Myślę, że punktowo jesteśmy dalej do przodu. Tak. A, proszę, no tak, to nieprzypadkowo było w poprzednim scenariuszu jeszcze, że pojawili się wojownicy Al-Kaidy. No i wygląda na to, że faktycznie kartele nawiązały z nim współpracę i będziemy musieli zająć się nimi, no bo wiecie, wojna z terroryzmem i tak dalej, to jest 2005 rok, George W. i te sprawy. No dobra, to na ten scenariusz byłoby tyle. No on mimo wszystko poszedł dość szybko.